Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w odcinku numer dwadzieścia trzy paczki chema taka sytuacja, a jeżeli chodzi o paczki, teraz są paczki te rozszerzone po piętnaście tysięcy przez cały weekend. Jeżeli nie macie coinsów i chcecie sobie je kupić, to zapraszam was, na dole jest link do aukcji the best coins kropka p l. Jeżeli powiecie, że jesteście ode mnie, czyli dodacie hasło Kamyk, to dziesięć procent bonusu od tego, co kupicie, dostaniecie, a my przechodzimy do pierwszego spotkania. Jak widzieliście już, pewnie mamy dziesięć meczy do rozegrania i jeszcze nie graliśmy, wszystko na świeżo. No i przechodzimy do pierwszego spotkania. Siódma minuta, podanie do Benteke, wysunięcie do Benteke, finesyjny strzał, bardzo ładny strzał i wprowadzimy w dziewiątej minucie jeden do zera, także całkiem nieźle się to zaczyna. Jak pamiętam w ostatnich ligach, jeżeli grałem w trzeciej czy w czwartej, zawsze te pierwsze spotkanie sprawiało mi sporo probe-, problemów. Teraz De Bruyne strzela, e, poda tutaj główka, e, Benteke strzela i mamy dwie bramki jego. E, od razu po tym spotkaniu, gdy on tak strzelił dwie bramki, e, a może teraz będzie kolejna, e, to postanowiłem, że muszę zobaczyć, ile on ma tych bramek, bo nawet nie spojrzałem, nie oglądam się, ile on tam miał tych bramek, no ale przeciwnik wypo-, wy-, wyprowadza akcję. W czterdziestej dziewiątej minucie mój obrońca powinien wykonać wślizg, no i Pogba strzela, e, sz-, w dwa na dwa i na jeden do dwóch. Ble, ble, ble. Benteke strzela na trzy do jednego z fałsza, piękny hat-trick, e, dla niego, e, no i naprawdę to jest, to jest ktoś, to jest ktoś. E, dla mnie on jest po prostu, zobaczcie, no trzyma się tej piłki, nie chce jej puścić i po prostu strzela. Cztery bramki dla niego w tym spotkaniu, wszystkie bramki jego, no i to spowodowało, że przeciwnik musiał to spotkanie opuścić, jak widzicie, i od razu po tym poszedłem sprawdzić jego statystyki. Pierwsze wygrane, no i zobaczcie, w siedemdziesięciu trzech spotkaniach sto sześć bramek i czterdzieści jeden asyst. Po prostu wow. E, tutaj jeszcze pokazuję Wam inne statystyki. Eto osiemdziesiąt trzy bramki, e, De Bruyne dziesięć bramek w jedenastu występach i do tego osiem asyst. Po prostu przód mój jest nie do, nie do zabicia. No, Young do tego dwie bramki dorzucił, dziewięć asyst w czterdziestu trzech spotkaniach. E, Jesus Navas w czterdziestu czterech spotkaniach też strzelił parę bramek. Jak widzicie, każdy coś dołożył oprócz Cahilla. Cahill na razie tylko jedenaście spotkań. E, Vermaelen strzelił nawet jedną bramkę, zaliczył asystę. Vorm zaliczył jedną asystę. E, no i tu ławka to już bez, bez szału raczej. No jeszcze Rooney w trzydziestu dwóch meczach szesnaście bramek. Wiadomo, że czasami trafiają się trainerowcy, więc musicie te parę spotkań odjąć. No ale i tak to te statystyki Benteke są po prostu prze, przeogromne. On teraz to chyba kosztuje dwa tysiące i, i dla mnie on gra super. Nie dla każdego musi grać, ale dla mnie tak gra. Yy, mamy trzydziestą minutę następnego spotkania i niestety stracimy bramkę z główki, e, w trzydziestej minucie Sturridge. czterdziesta pierwsza minuta, Jovetic przyjmuje piłkę, ładnie podaje tutaj do Sturridge'a. E, ja biegnę.
No i niestety mój obrońca wbiega w jego napastnika i go wywalam. No i mamy rzut karny, to Cahill tak spowodował ten rzut karny. On strzela na dwa tempa, Ben Arfa strzela w środek, no i ja nigdy chyba nawet nie bronię w środek. Przegrywamy dwa do jednego. Jak widzicie, w drugiej połowie rzuciłem wszystko do przodu. Naprawdę, w drugiej połowie on nie istniał. Totalnie nie istniał. On w pierwszej połowie zrobił wszystkie statystyki, które teraz wam pokażę, a w drugiej połowie po prostu nie istniał. Ja miałem osiem strzałów, osiem celnych. No i niestety, no tak, tak było. W drugiej połowie nie istniał, ale nie potrafiłem już odrobić tych strat. Przegrywamy pierwsze spotkanie w lidze numer dwa. No i postanowiłem, że tutaj... Aha, po prostu dostałem końce za, za sponsoring. Jej! I postanowiłem, że potrzebuję bramkarza. Potrzebuję bramkarza, potrzebuję zmienić Worma, bo naprawdę jest słabo z nim. I tutaj otwierałem sobie paczki za sto tysięcy, jak widzicie, szybko, wszystko przyspieszone. I jeżeli trafię lepszego bramkarza, chociaż Harta, nie wiem kto tam jest, Mignolet, Czecha, to już w ogóle by było super, to spoko. A jeżeli nie, to sprzedam graczy, których trafiłem tutaj w tych paczkach, tych, których mam duplikat oczywiście na, na liście transferowej i kupię sobie Czecha. On kosztuje piętnaście tysięcy, więc po prostu wiem, że to są paczki, chyba taka sytuacja, nie powinienem kupować bramkarza. Ale no naprawdę potrzebuję, potrzebuję kupić sobie bramkarza, bo jesteśmy w drugiej lidze, to nie jest ósma liga ogórków czy dziesiąta e, liga ogórkowa, e, tylko właśnie to jest druga liga. Ja potrzebuję solidnych pleców z tyłu, żeby on łapał te piłki, nie wybijał przez przypadek. Tutaj trafiliśmy Julio Cezara. Gdyby nie to, że Q P R spadło, byłoby świetnie, bo wstawiłbym Julio Cezara i naprawdę nie miałbym żadnych tutaj wątów do tego. Trafimy jeszcze Kabaje, no ale tutaj niestety nie udało nam się trafić żadnego dobrego bramkarza z B P L. No i postanowiłem po prostu zakupić Czecha. Jak widzicie, jak zaraz zobaczycie, to będzie mój pierwszy zakup nawet na potwierdzenie tego, moich słów, ponieważ wyskoczy to, że kupiliśmy zadanie wykonane, kupiliśmy zawodnika na kup teraz, no i teraz, tym razem Petr Czech będzie bronił naszej bramki. No i całkiem, całkiem spoko. Przechodzimy do następnych dwóch spotkań. Pierwsze już przed nami. Zobaczmy, jaki skład ma F C Romania. F C Romania, no Lewandowski, Mandzukic, Robben, Reus, wow, Gundogan do tego naprawdę skład całkiem niezły, ale to my zaczynamy w siódmej minucie. Benteke się znajduje, z lewej nogi strzela i w tym momencie prowadzimy jeden do zera, także jak na taki skład przeciwnika całkiem nieźle rozpoczyna się to spotkanie. Przechodzimy do minuty czternastej. Przeciwnik wyprowadza akcję, tutaj Kościelny walczy o piłkę agresywnie. Po drugiej stronie widzimy, wybiega Benteke, Benteke przyjmuje na klatę, wolej, boom, gol dwa zero. Neuer bez szans. No i Jak zwykle on, jak zwykle Benteke, to jest, to jest monster dla mnie, to jest po prostu ktoś, kto strzela hat-tricka w trzydziestej czwartej minucie dla mnie. Trzy bramki pod rząd, trzy bramki Benteke w pierwszym meczu, cztery bramki, siedem bramek już w tym odcinku, a dopiero jest trzecie spotkanie. Kolejna akcja, Ramirez dośrodkowuje, tam jest De Bruyne, piękny wolej. To nie był wolej, to był przewrotka, to były takie, takie nożyce. Piękny, naprawdę piękna bramka i wygrywamy cztery do zera już. To jest druga połowa, podanie do Younga, bardzo tam się wygiął De Bruyne. Szukamy miejsca, szukamy miejsca, no i zostajemy faulowani, za bardzo mnie odpychał, no i żółtą kartkę dostaje Robben. Eto strzela w prawy róg i wygrywamy w tym momencie dwa, pięć do zera aż. Przeciwnik ma akcję w minucie sześćdziesiątej ósmej. Tutaj Lewandowski próbuje coś zrobić. Bardzo ładnie mnie przeszedł, bardzo, bardzo ładnie to zrobił. No i Schweinsteiger dostaje piłkę, strzela i naprawdę ładna akcja przeciwnika i strzela on na jeden do pięciu. siedemdziesiąta szósta minuta, Benteke znajduje Eto, obrońca popełnia koszmarny błąd, odpuszcza sobie Eto, no i Eto będzie strzelał. Silny strzał, nie, nie, nie szedłem na finezję, szedłem na siłę. sześć jeden wygrywamy i kolejne trzy punkty dla nas, czternaście strzałów celnych dla mnie, tylko trzy przeciwnika. Mamy prognozę, że będziemy utrzymywać się w lidze, ale ja nie chcę się utrzymywać, ja chcę awansować bez problemu do każdej ligi. Jak widzicie, mój skład nigdy na razie się nie zmienia. trzy pięć dwa z Czechem, z tym, że Czech jest właśnie na bramce. No i co? Cycor to jest nasz ostatni przeciwnik na dzisiaj. Zobaczymy, jaki on ma skład. Gervinho, Biabany. Całkiem, całkiem spoko. W, w, obro-, w obronie e, mamy dwóch zawodników Juventusu, Caceres i Ogbonna. No ale to my zaczynamy w dwudziestej drugiej minucie po pięknej akcji. Niestety przeciwnik wybija, ale tu jest Benteke jeszcze, który podaje do De Bruyne. No i ten strzela z lewej nogi. Bramkarz obronił, ale piłka i tak wpadła do bramki po jego łapach. E, Następna akcja w minucie trzydziestej. Ja przejmuję piłkę w środku pola. Sissoko podaje tutaj e, niestety sporo zamieszania. No i podanie do Eto. Eto daje do De Bruyne. No i ten strzela na praktycznie pustą bramkę. No i mamy dwa do zera. Dwie, dwie bramki De Bruyne, także całkiem, całkiem spoko. To jest już druga połowa, pięćdziesiąta minuta. Benteke na skrzydle dośrodkowuje. No patrzcie, on tam nie miał jak y, obrońca przejąć piłki i strzelamy na trzy do zera. Jak widzieliście, ta akcja, po, po, na, mimo że piłka wpadła do bramki, tam jeszcze sfaulował. Byłby rzut karny, gdybym nie trafił. No ale na szczęście trafiłem. sześćdziesiąta trzecia minuta, dośrodkowanie, strzał z głowy. No i niestety nie potrafimy tego obronić. Nie wiem, dlaczego Jesus Navas stał w bramce. On jest najniższy chyba z mojego składu. No ale tak też było. Ramirez w minucie siedemdziesiątej czwartej wykonuje ruletkę. Przeciwnik przewala Ramireza i jesteśmy niestety nie w polu karnym, tylko poza. I Gervinho dostaje żółtą kartkę. Sprawdzam, kogo mam tutaj dobrego do rzutów wolnych, ale Young jest całkiem niezły do wykonania tego. Przymierzył Young, strzelił, okienko, gol. I mamy w tym momencie cztery do jednego. Piękna bramka Younga.
To jest moja chyba trzecia w tym roku w Fifie z rzutu wolnego, także całkiem, całkiem spoko. No i wygrywamy to spotkanie już na pewno. Na pewno zdobywamy trzy punkty. No i tak jak widzicie, dwie bramki Younga, dwie bramki De Bruyne, całkiem nieźle. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Widzimy się już w następnych odcinkach. Forma mi rośnie, także dziewięć punktów. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.